Szanowni Państwo, dwudziestego drugiego kwietnia odbył się przetarg, w wyniku którego zyskaliśmy nowego inwestora w centrum miasta. Nie było dotąd okazji, żeby przekazać Państwu dokładnie, a przynajmniej na tyle, na ile w tej chwili jest to możliwe, co w tym miejscu się znajdzie, jaki obiekt, a będzie to budynek hotelowy z lokalami mieszkalnymi. Obiekt, który będzie korespondował też z szeroko rozumianym rozwojem centrum miasta. Wiecie Państwo, że ono się zmienia. Czasami miasto, gmina realizuje projekty, czasami gmina realizuje projekty wspólnie ze swoimi partnerami. I tak zmienił się już Plac Konstytucji. W tej chwili Aleja Piastów zyskuje też na rewitalizacji. No i dzisiaj taki moment szczególny, ponieważ inwestor zamierza złożyć już pozwolenie na budowę. Wydaje się projekt na tyle dojrzały, żeby powiedzieć o nim mieszkańcom więcej, żeby zrozumieli, co stoi za pomysłem naszego inwestora, firmy Arche, firmy doświadczonej skądinąd na rynku tego typu inwestycji.
Na wstępie chciałem powiedzieć, że firma w tym roku obchodzi dwudziestopięciolecie swojej działalności. Mamy <clears throat> bardzo stabilną i ugruntowaną pozycję na rynku deweloperskim. W swoim dorobku mamy <clears throat> kilkadziesiąt inwestycji deweloperskich, w tym także obiekty hotelowe. Inwestycja w Pile jest dla nas bardzo ważna, przykładamy do niej szczególną wagę. Świadczy o tym by chociaż, chociażby fakt wyboru przy, przez nas jednej z najlepszych architektonicznych pracowni w Warszawie, Grupy Pięciu. Tak jak pani prezydent wspomniała, w dniu dzisiejszym <clears throat> składamy w starostwie projekt budowlany. Jesteśmy dobrej myśli, liczymy na dobry klimat i współpracę z lokalną administracją, ale również z miejscowymi przedsiębiorcami i mieszkańcami Piły. Mam nadzieję, że inwestycja będzie w przyszłości wizytówką Piły, przysporzy wiele pożytku i radości mieszkańcom, a także ludziom, którzy będą Piłę odwiedzali.
Jak już Państwo wiedzą, projekt jest, będzie realizowany w centrum miasta, w zabudowie śródmiejskiej. W zabudowie, jakby zabudowany będzie część, część, zabudowana będzie część kwartału wydzielonego ulicami, ulicą Marszałka Józefa Piłsudskiego, Aleją Piastów i ulicą Marii Konopnickiej. Budynek zlokalizowany będzie w Pierzei, elewacja południowa zlokalizowana będzie w Pierzei ulicy Marszałka Józefa Piłsudskiego. Kolejne elewacje, elewacja zacho- elewacje zachodnie budynku stanowić będą pierzeje plac, przyszłych placów miejskich, do których również jakby się będziemy nawiązywać i, i nawiązaliśmy się tak naprawdę w projekcie i, i, i będziemy się otwierać. Projekt otwiera się również, znaczy otwiera się na place miejskie poprzez usługi zlokalizowane w parterach budynku wzdłuż ulicy Piłsudskiego i wspomnianych wcześniej placów miejskich. Na parterze budynku, na elewacji później widoczne będą duże witryny, które łączą naszą przestrzeń, przestrzeń miasta Piły z wnętrzem budynku, oferując pełną gamę usług mieszkańcom Piły. W budynku ponadto zlokalizowane będą kolejne jakby funkcje, czyli hotel podzielony na, podzielony na część dwugwiazdkową i trzygwiazdkową. W budynku znajdować się również będą dwie części mieszkalne. Pierwsza zlokalizowana w północnej części budynku. W północnej części budynku w północnej części budynku część mieszkalna i w zachodniej części budynku, tam również zlokalizowaliśmy część mieszkalną, która obie te części posiadają oddzielne wejścia niezależne. Wejścia do tych części mieszkalnych również są dostępne z głównego lobby hotelowego.
A przepraszam, może wrócimy do parteru, bo na parterze będzie szeroka gama usług, która jest dedykowana mieszkańcom miasta. Tutaj planujemy zarówno restaurację, bar hotelowy, jak i usługi, które mogą być zagospodarowane przez lokalnych przedsiębiorców. Każda z usług ma bezpośrednie powiązanie z placami miejskimi. Jest to dla nas bardzo ważne, żeby te funkcje się przenikały wzajemnie, żeby mieszkańcy i to miejsce tętniło życiem, żeby nie była to przestrzeń martwa, która jest tylko zaprojektowana na funkcję hotelową, ale żeby była to też przestrzeń, którą będą użytkowali mieszkańcy na co dzień.
Projekt
Jeżeli też chodzi o parter, to tutaj mamy dość dużą strefę, taką zieloną plamę, proszę spojrzeć, to jest strefa konferencji, która będzie na pewno przyciągała wiele osób, wiele firm, które mogą tam zmieścić nawet osiemset pięćdziesiąt osób. Taka konferencja jest obsługiwana przez hotel, więc budynek cały czas tętni życiem. Nie ma tam przestojów, powiedzmy, takich, jakie się zdarzają w miejscowościach wakacyjnych, kiedy nie ma sezonu i nie ma oferty. Tutaj ten budynek jest wielofunkcyjny i dzięki temu on będzie cały czas funkcjonował w takim wymiarze, jakim myślimy, czyli bardzo, bardzo aktywnie. Może
Na, par- na parterze budynku, żeby wspomagać również usługi, zaprojektowaliśmy dosyć głębokie podcienia i zadaszenia, żeby lokalizować również może w przyszłości jakieś ogródki, restauracje i tak dalej.
restauracje, ogródki kawowe i inne, które będą przyciągały mieszkańców. Może pokażemy na elewacji też.
Tak, w budynek, budynek jeszcze tylko tak wspomnę, Posiada jedną kondygnację w garażu, gdzie zlokalizowaliśmy sto dziewięćdziesiąt miejsc parkingowych. Tam znajdują się magazyny, zaplecza, cała obsługa, infrastruktura powiedzmy hotelu oraz kom-
Wszystkie mieszkania też mają tam zapewnione miejsca parkingowe oraz są przewidziane dla osób korzystających z usług również wystarczającej ilości miejsca parkingowe, czyli budynek będzie zarówno obsługiwał osoby korzystające z usług w parterze, stałych mieszkańców części mieszkalnych, jak i sezonowych użytkowników, czyli gości hotelowych.
komórki lokatorskie. Tak, na ostatniej kondygnacji przewidzieliśmy niewielką strefę spa z siłownią, z tarasem zewnętrznym, z którego zobaczymy jakby przyszłe place miejskie. Dla y, mieszkańców hotelu i mieszkańców y, tych części wielorodzinnych i nie tylko, tak. Y, tutaj jest przykładowy y, rzut y, przykładowego pokoju hotelowego y, w standardzie czterogwiazdkowym.
To są może też tak, bardzo takie pokoje przestronne, one są bardzo dobrze doświetlone, atrakcyjne i spełniają standard czterogwiazdkowy, czyli jeden z najwyższych w hotelarstwie.
Tak, obszerne i dosyć wygodne. Tak. W budynku zlokalizowaliśmy sto osiemdziesiąt cztery pokoje hotelowe, w tym pięć apartamentów, które zlokalizowane będą na piątej kondygnacji, e, e, chyba od strony, od, od strony zachodniej, tak, tak, w pierzei placów e, miejskich, przyszłych placów miejskich.
Zachodnio-południowej,
E,
z których się rozpościera ten najbardziej atrakcyjny widok, czyli na pocztę, na place, na centrum miasta. Tutaj też widać na tym wycinku wizualizacji na piątej kondygnacji, czyli najwyższej, mamy takie narożne, bezszprosowe okno. To jest coś bardzo wyzwanie duże, jeżeli chodzi o architekturę, zaprojektowanie i dla inwestora, jeżeli chodzi później o wykonanie. Są to też apartamenty, które dają możliwość takiej wysokiej jakości tych usług hotelarskich, między innymi przez takie otwarcia widokowe.
tak. E, jeszcze kilka zdań o elewacji. Projektując elewację, staraliśmy się dobrać no, materiały szlachetne, powiedzmy z jak największej, najwyższej półki. Przedstawiona elewacja, i tutaj jest rzut parteru załączony również, pokazujący otwarcie tych usług na plac miejski. Przedstawiona elewacja stanowi właśnie pierzeję placów. Wykonana jest w technologii fasady wentylowanej i okładziną będzie, będą spieki kwarcowe, które no, bardzo dobrze wyglądają, uważam, i bardzo dobrze się starzeją, tak? Czyli tak naprawdę z, bieg-, z upływem czasu nie będzie widać y, zniszczenia materiału.
To jest taki materiał, który... Tak.
Y, Elewacja kolejna, dos-, kolejna ważna elewacja od strony Alei Józefa Piłsudskiego. Tutaj widzimy również załączony jest rzut parteru pokazujący otwarcie parterów, czyli usług na tą przestrzeń miejską. Elewacja również wykonana ze spieków kwarcowych, to jest ta biała część. Również w drugiej, znaczy w drugiej części Elewację stanowić będą, będzie cegła klinkierowa bądź okładzina ceramiczna.
Tutaj się też chcemy, chcemy korespondować z historycznym budynkiem poczty. Nie chcemy go absolutnie powielać. Nasz budynek też nie ma stanowić dominanty, ma być w pewien sposób tłem dla budynków, które, tak, które są historyczne.
Dla historycznej zabudowy, tak. I
Natomiast nie chcemy się od niego odcinać, stąd cegła, która się pojawia, szczególnie w tym bezpośrednim sąsiedztwie Poczty Głównej.
taką strategię jakby objęliśmy podczas...
I są to materiały też szlachetne, tak? To, to nie jest elewacja mm, przypadkowa, plus w podcieniach stosujemy płyty, tak.
Są to płyty H P L fornirowane, które na pewno wyglądają dobrze i, i są w, od, tak, w odczuciu, w dotyku, no żeby tak przyciągnąć trochę i zachęcić tutaj przyszłych najemców też i użytkowników do pozostania, najemców, by, nie wiem, wystawić powiedzmy ogródki przed ogródki, przed, przed główne fasady, przed główne fasady budynków.
Są bardzo przyjemne też w obcowaniu takim użytkowników. Są to, mm, tak, przyszłych użytkowników. Tak, tak.
Stąd te głębokie podcienie.
I jeszcze wzdłuż Alei Piłsudskiego projektujemy dość szeroki taki bulwar miejski, którym będą zarówno um, takie um, trawniczki zielone, drzewa, ale również ławki, również w bezpośrednim sąsiedztwie wejścia do tych usług, po to, żeby nie było takiego wrażenia, że wychodzimy powiedzmy z kawiarni, od razu znajdujemy się na ulicy.
Tak. Na ulicy.
Czyli mamy pewien taki bufor pomiędzy.
Tutaj właśnie tworzymy taki ciąg zieleni. Tak jak koleżanka powiedziała, będzie on stanowić taki bufor trochę akustyczny i wizualny od ruchliwej ulicy Piłsudskiego.
I będzie też domykał ten nasz kwartał, czyli całość założenia jest projektowana dla użytkowników, dla osób, które poruszają się pieszo, które szukają mm, takiego miejsca, w którym mogą na chwilę usiąść, mogą wypić kawę, mogą spotkać się ze znajomymi. Dookoła jest zielono, przyjemnie, sąsiaduje z tym nowoczesnym budynek, który stanowi nową jakość, bo unikamy w projektowaniu powielania wzorców historycznych, tak?
No.
My nie możemy odtwarzać czegoś, co, co ma historię na przykład dwustuletnią.
Tak, tak. No może pojawić się pewien zgrzyt później w odbiorze takich budynków.
Tak, raczej...
Jeszcze tak dopowiem, nasz pas-, pasaż połączony jest z przejściem bramowym, zgodnie z miejscowym planem. Przejście bramowe łączy w perspektywie późniejszej projektowaną ulicę wewnętrzną właśnie z ulicą Piłsudskiego.
Mhm. Jeszcze stworzyliśmy taki zabieg, że całość obsługi budynku, bo wiadomo, że hotel, że restauracja, usługi to są dostawy, to są śmietniki, to są różnego rodzaju czynności, serwisy, które muszą być wykonywane.
Serwisy.
My tutaj całą tą obsługę budynku tak, zaprojektowaliśmy w tylnej części, żeby, żeby place były od niej odseparowane.
Infrastrukturę schowaliśmy z tyłu, tą część brudną, tak.
Place, które są dedykowane mieszkańcom, nie były przecinane właśnie tym, co stanowi obsługę różnych części budynku.
Tak, tak samo w hotelu obsługa jakby gości hotelowych i, i pokoi mieszkalnych również została, mam nadzieję, dosyć dobrze ukryta.
I, i, i jest ten podział na strefę czystą, powiedzmy, i strefę brudną, niewidzialną dla, dla gości i użytkowników hotelu i mieszkańców obu części.
Tak. Także mieszkańców. Także całość stanowi w naszym, naszym założeniu i w naszej wizji taką e, hybrydę funkcjonalną, czyli hybrydę, która oferuje szeroką gamę e, atrakcji dla mieszkańców, dla potencjalnych gości, czyli turystów, dla osób związanych może z biznesem, może z różnymi targami, innymi ważnymi wydarzeniami, które będą czerpały ze strefy konferencji oraz mm, mieszkańcom, mieszkańców, którzy zamieszkają kiedyś w tych częściach projektowanych właśnie pod, pod mieszkania.
Tak. Tak. Tutaj jeszcze widok od strony projektowanego, taka aksonometria od strony projektowanej perspektywa, od strony projektowanego, tak, od...
To jest oczywiście bez, w monochromie, bez kolorów. Tak całościowo pokazać, jak wygląda mniej więcej bryła.
Pokazujemy bryłę i mniej więcej proste podziały budynku.
Część niższa budynku, część wyższa, tak nakazuje plan miejscowy, plus tutaj hmm, chyba ten obrazek, który już wcześniej Państwo widzieli.
Tak.